Zabierz ze sobą dzieci i uciekaj z tego domu. Jadę do domu to sprawdzić.
Dobrze, kochanie, pośpiesz się.
Byłem na strychu, nikogo nie było. Były tam tylko szczury, ale jedyne co jeszcze było dziwne, to uchylone okno na strychu. Nie ma śladów włamania, więc ktoś musiał je tam otworzyć.
Bardzo się wystraszyłam. Proszę cię, wydaje mi się, że te kasety to czyste zło. Nie oglądaj tego.
Muszę poznać prawdę o tej osobie, którą zobaczyłem na nagraniu. Dzień dobry, dostał pan ode mnie zdjęcie?
Witam, tak dostałem. Sprawdziłem to. To, co zobaczyłeś na zdjęciu, to symbol sekty, która opętuje najmłodsze dziecko w rodzinie i każe jej popełnić zbrodnię. Najmłodsze dziecko znika, a tragedia prowadzi do śledztwa, kto porwał to dziecko. Jednak są to tylko legendy. Po co panu to wiedzieć?
Dziękuję, to nie jest ważne. To jest sekta.
Słucham?
Nie wiem, tracę umysł, a zostały jeszcze kasety do obejrzenia. Chcę rozwiązać tą zagadkę.
Proszę cię, uważaj na siebie.
Obejrzałem czwartą kasetę. Kolejna zbrodnia. Przywiązanie rodziny do leżaków i wrzucenie ich do basenów. Na nagraniu brakuje znowu najmłodszego dziecka. Kto stoi za porwaniem tych dzieci?
Zostaw suba i skomentuj po part pięć.